Siemanko mistrze, z tej strony RejZeer, witam was w kolejnym już filmiku na moim kanale. Dzisiaj w tle macie gameplay z Call of Duty Ghosts, ale ten gameplay jest mało ważny, dzisiaj zdecydowanie ważniejszy będzie komentarz i to głównie na nim się dzisiaj skupimy. E, cóż, do sieci ostatnio wyciekło kilka bardzo ciekawych informacji na temat nowego Call of Duty, które wyjdzie już w tym roku, oraz na głównej stronie Call of Duty pojawił się bardzo ciekawy screenshot oraz licznik, który odlicza najprawdopodobniej według mnie pojawienie się pierwszego trailera Call of Duty dwa tysiące czternaście. Na początku filmiku chciałem was też ostrzec, że część informacji, jakie mogę podać w tym filmiku, mogą być fałszywe, ponieważ są to tylko i wyłącznie plotki, które ostatnio przeczytałem w internecie. O tegorocznym Call of Duty nie wiemy praktycznie nic. Pewne jest to, że gra wyjdzie tak jak przeważnie bywało to w serii w listopadzie, jest robiona przez Sledgehammer Games, czyli studio, które pomagało Infinity Ward oraz Raven przy Modern Warfare trzy, oraz gra będzie robiona z, w szczególności na next geny, czyli teraz już na current generacji, na PlayStation cztery i na Xbox One. O, o poprzednich generacjach, czyli P S trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt nie wspominano, ale jest pewne, że gra jest robiona właśnie z myślą na te nowe generacje. Oczywiście pojawi się też na P C. Na początku roku do sieci wyciekły informacje, że Call of Duty, najnowsze Call of Duty ma być robione przez studio Sledgehammer Games i od teraz Call of Duty będzie wydawane cyklicznie co trzy lata, czyli na przykład w, te, w tym roku będzie robiło Sledgehammer Games, w następnym roku najprawdopodobniej Treyarch, a za trzy, przepraszam, za dwa lata najprawdopodobniej Call of Duty wyjdzie spod stajni Infinity Ward. Ale powracając, w tym roku miało się pojawić ponoć Call of Duty Modern Warfare cztery, były właśnie takie plotki, że Sledgehammer Games ma robić kontynuację Modern Warfare trzy i najprawdopodobniej miało być to Modern Warfare cztery, którego zrezygnowało, z którego zrezygnowało Infinity Ward, ponieważ miało tam do wyboru in, e, miało do wyboru albo Modern Warfare cztery, albo zupełnie nową grę. E, I wybrali zupełnie nową grę, także były tutaj spekulacje, że teraz za serię Modern Warfare będzie odpowiedzialny Sledgehammer Games, czyli wszystko wychodziłoby na to, że ma być Modern Warfare cztery, chociaż historia w Modern Warfare trzy w kampanii się już zakończyła, także nie wiem, skąd oni mieliby zrobić te Modern Warfare cztery, jaką historię wymyślić, no ale dobra, takie były plotki. Ja sam myślałem i przekonywałem ludzi, że w tym roku wyjdzie Modern Warfare cztery, bo na początku roku właśnie takie informacje były w sieci i w sumie była to bardzo realna informacja, ale teraz w sieci pojawiły się zupełnie nowe informacje i to bardzo ciekawe informacje, które rzucają zupełnie nowe światło na sprawę. Wczoraj był pierwszy maj i właśnie w ten dzień najczęściej dowiadywaliśmy się najwięcej o Call of Duty. Tak było w przypadku Black Opsa dwa, tak było w przypadku Ghosts. Tym razem było nie inaczej, chociaż w przypadku poprzedniczek, tak jak mówiłem, pojawiały się trailery. Tym razem mamy bardzo ciekawe info, a do trailera moim zdaniem zostało też już bardzo niewiele czasu.
Tegoroczne Call of Duty dwa tysiące czternaście o nazwie kodowej Blacksmith najprawdopodobniej będzie nosiło nazwę Call of Duty Patriots. Z plotek pochodzących z serwisu Bubble News wynika, że tegoroczną częścią Call of Duty będzie Patriots, za które będzie odpowiedzialne studio Sledgehammer Games. Kodowa nazwa tej gry to Blacksmith, o tym słyszeliśmy już jakiś czas temu w informa-, sorry, w necie były informacje na temat kodowej nazwy nowego Call of Duty. Smith Black ponoć jest to jeden z głównych bohaterów nowej części Call of Duty. Przynajmniej tak twierdzi serwis powołujący się na anonimowe źródło informacji. Gracze Patriots mają się znaleźć na froncie pierwszej wojny światowej, dokładnie, nie przesłyszeliście się, na froncie pierwszej wojny światowej. Twórcy Patriots postanowili sięgnąć do korzeni serii i przenieść akcję w sam środek działań wojennych i do pierwszej wojny światowej. Tego jeszcze w Call of Duty nie było. Jeżeli chodzi o singla, to ponoć fabuła w Patriots ma zawierać dużo wątków fantastycznych, to znaczy, że możemy nawet się spotkać z zaawansowaną retrofuturystyczną technologią i, uwaga, oryginalnym uzbrojeniem z pierwszej wojny światowej. U, to jest coś i to jest naprawdę bardzo i to bardzo ciekawe. Ja bym bardzo chętnie postrzelał z takiej broni, z której korzystali żołnierze na froncie pierwszej wojny światowej. Co więcej, w trakcie rozgrywki mamy ponoć spotkać jedną z bardziej znanych postaci z poprzednich Call of Duty. Oprócz tego główna kampania ma trwać około sześć godzin oraz dodatkowo twórcy przygotowali dwie mniejsze subkampanie. Myślę, że nie wiem, co to ogólnie znaczy te subkampanie, ale myślę, że to będzie coś w stylu, nie wiem, dwóch innych zakończeń, tak jak to było w przypadku na przykład Black Opsa dwójki, że grę można było zakończyć nieco inaczej. I jednak nasze wybory decydowały o tym, jak gra się skończy. Ciekawe jest również to, że singla będziemy mogli przejść w towarzystwie, dokładnie będziemy mogli przejść singla ze znajomymi. Oprócz tego ma być oczywiście kooperacja, niestety w którą nie będziemy mogli grać na split screenie, oraz oczywiście znany i kochany tryb multiplayer, przy którym siedzimy jak zwykle najwięcej. Co do multi, na razie nic nie wiadomo. Call of Duty od Sledgehammer według nieoficjalnych informacji ma się pojawić na rynku już czternastego listopada na P C-tach, Xbox One i PlayStation cztery. Nie ma praktycznie szans na pojawienie się tej gry na Wii U oraz starszych konsolach, czyli P S trzy i Xbox trzysta sześćdziesiąt. Przed chwilą na oficjalnym kanale Call of Duty na YouTubie pojawił się filmik, w którym były odwołania do pierwszej wojny światowej, czyli tutaj być może plotki się sprawdzą. Oprócz tego na głównej stronie Call of Duty, jak wejdziemy, zobaczycie dokładnie ten screen oraz odliczanie. Licznik, tak jak mówiłem na początku filmiku, jest tam licznik, który według mnie odlicza czas do najnowszego traileru Call of Duty dwa tysiące czternaście. Miejmy nadzieję, że właśnie ten licznik zmierza do tego. Miejmy nadzieję, że już czwartego maja dowiemy się o wiele, wiele więcej o tegorocznym Call of Duty.
A co, jeśli Modern Warfare cztery powstaje i wyjdzie jednak w tym roku na rynek? Być może Activision planuje wydać dwie części Call of Duty jednocześnie i Modern Warfare cztery miałoby się skupić na konsolach starej generacji? Bo i takie informacje również pojawiały się na internecie. Tak czy inaczej, wszystkie informacje, jakie podałem w tym filmiku, nie są potwierdzone, przynajmniej większość ich nie jest potwierdzona, bo niektóre, tak jak mówiłem na początku, są, ale tak jak mówiłem, większość jest tylko i wyłącznie plotką. Więcej dowiemy się w najbliższym czasie, mam nadzieję. No i cóż, to by było na tyle. Napiszcie mi, co wy o tym sądzicie. Czy tegoroczne Call of Duty to właśnie Patriots? Trzymajcie się, magistrzy. Na razie, cześć, hejka!